Dzień dobry. Chciałam Was, nas wszystkich, zaprosić na piąty Kongres Demokratycznych Ruchów Obywatelskich. Kongres tym razem noszący tytuł Prawa i Wolności Człowieka i Obywatela. Kongres, który organizujemy w związku z dwudziestą piątą rocznicą przyjęcia przez Zgromadzenie Narodowe obowiązującej w tej chwili nas wszystkich ustawy zasadniczej Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej. Tak wiem, jesteśmy zagonieni, jesteśmy zmęczeni, jesteśmy w trakcie trwającej już dwa lata pandemii. W tej chwili mierzymy się wszyscy z koszmarem wojny wypowiedzianej Ukrainie przez Rosję i obrazami wojny, które mamy wszyscy przed oczami, tudzież zaangażowani bardzo mocno w pomaganie przyjezdnym gościom z Ukrainy. Ale trudno o bardziej słuszny powód, by się spotkać. Zwłaszcza, że nie widzieliśmy się już w takim poszerzonym, dużym gronie zarówno organizacji społecznych, jak i ruchów demokratycznych już przeszło dwa lata. A jest o czym rozmawiać. Razem i łatwiej, i skuteczniej. Bardzo serdecznie zapraszam.